Dorota Dusik, witam Państwa serdecznie. W czasie dzisiejszego spotkania razem z nami jest Anna Sernawit. Witam Cię, Aniu.
Witam, witam Państwa.
Aniu, łączenie dzikości i świętości. Czym jest?
O Boże. Czym jest?
Czym jest właśnie dzikość i świętość? Czy ona się odnosi bardziej do kobiety, czy do mężczyzny, czy w ogóle jako do człowieka? Jak to ogarnąć?
Myślę, że w ogóle jako do człowieka, że każdy z nas ma w sobie wszystko tak naprawdę. Mamy właśnie i tą świętość, tak, i tego anioła, i tego diabła, i tą dzikość, tak, może nie diabła, ale też diabła też, ale tą dzikość, ja dzikością nazywam to jest to taka nasza trochę zwierzęca natura, nasza natura, tak, no zwierzęca, tak można powiedzieć, taka, która, taka pierwotna, taka, która działa instynktownie, czyli ta, która wie, jak coś się dzieje, jak jest jakieś niebezpieczeństwo, to po prostu ratuje nam życie, tak?
Mhm. No tak, wyłącza naszą świadomość.
No właśnie, tak było kiedyś. Tak, no jak nie uciekłeś gdzieś tam jakiemuś zwierzakowi, to po prostu ginęłaś. A teraz mamy to niestety zablokowane, bo jest społeczeństwo, bo jest wychowanie i nie można reagować instynktownie, bo no właśnie, bo są te normy. I plus jeszcze te społeczne normy, że właśnie na przykład dziewczyny, no będę się odnosić do kobiet, tak, że dziewczynki muszą być grzeczne, muszą wszystkim usługiwać, muszą, wiadomo, jakie są te normy, więc my totalnie mamy tą dzikość gdzieś stłumioną i w ogóle nie mamy do niej dostępu. No ale właśnie, <laughs> po co ona nam jest? No chociażby po to, żeby stawiać zdrowe granice, żeby to nie był, żeby nie kierować tej złości do kogoś i kogoś niszczyć i palić wszystko wokół, tylko żeby mieć tak uruchomioną tą dzikość w sobie, że wystarczy, że walniesz pięścią w stół, <laughs> powiesz odpowiednie słowo i koniec. I granica jest ustawiona. I Nie wiem, to jest dla mnie nowe, dlatego że ja sobie też do tego docieram gdzieś teraz i w ogóle tak naprawdę dotarłam wczoraj. <laughs>
Mhm.
Wczoraj w nocy mi się pokazało, może tak powiem, no, wczoraj w nocy mi się pokazało, że ja miałam właśnie tak naładowana tymi teoriami duchowymi, miałam takie przekonanie o sobie, że ja muszę, że cokolwiek mi się przydarza, to jest tylko i wyłącznie moja, że tak powiem, wina i to ja muszę sama ze sobą to, muszę sobie to, w sobie to przepracować, tak? I cały czas jest to takie, że nie dawałam sobie prawa do tego, żeby wyrazić ten mój święty gniew, żeby pójść za sobą, żeby postawić siebie na pierwszym miejscu i powiedzieć właśnie nie, koniec, tak nie będzie. I wiesz, to się, ponieważ to trwało latami, 20 lat, więc mi się tak to skumulowało, że naprawdę dopiero wczoraj w nocy to poczułam tak chyba dogłębnie i pozwoliłam sobie na to, żeby wyrazić tą, żeby poczuć w sobie tą energię Kali, tak, tą boginię, która ma, wiesz, pełno rąk, w każdej trzyma uciętą głowę.
Mhm.
I naprawdę musiałam zobaczyć, że ona we mnie jest. Ja naprawdę w myślach po prostu wzięłam miecz i wiesz, siekałam, <laughs> obcinałam głowy. I musiałam zobaczyć, że ona we mnie jest. I musiałam jej pozwolić dojść do głosu. I pozwoliłam. Oczywiście w takich warunkach, że nikogo nie zabiłam, tak? Ale chodziło o to, żeby to wyrazić, żeby nawet, wiesz, po prostu mówić, płakać, przeklinać, ale wyrażałam to, tak? Wyrażałam, pokazałam sobie i no, kobietom na swojej grupie, że taka też jestem, że taka energia takiej morderczej właśnie Kali we mnie jest. I ja mam prawo ją w taki bezpieczny sposób ją wyrazić. I mam do niej dostęp w tym momencie, bo to było sztucznie, wiesz, gdzieś przyklepane. Ja nie, dlatego tak nawet nie jestem w stanie ci tego do końca może dobrze wytłumaczyć, bo to jest bardzo świeże i powiem ci, że zadziwiło mnie to, że Że jak to zrobiłam dzisiaj, to dostałam jakiś tam artykuł na Facebooku, że dzisiaj jest ta pełnia, łączenie świętości i dzikości, pełnia wilczycy, coś takiego, więc jakby to się u mnie zadziało samoistnie, tylko dlatego, że ja czułam właśnie, wiedziałam, że coś się dzieje w moim ciele, w brzuchu, no bo tam przeważnie coś się dzieje i przez to, że mówię, ale co to jest, co to jest gdzieś w tej głowie, próbowałam rozmawiać, ale głębiej, ale głębiej, ale co to jest, ale skąd się to wzięło tak naprawdę? To był taki, no nawet nie mogę tego <laughs> powiedzieć delikatnie, to był wkurw na męską energię, która przekraczała moje granice. Przez wiele lat przekraczała moje granice i ja to tak stłamsiłam, że po prostu musiało to wypłynąć ze mnie. Musiałam sobie pozwolić poczuć ten wkurw, naprawdę wkurw.
Jak się potem poczułaś? Jak pozwoliłaś sobie? Czy to było jakieś chwilowe pozwolenie sobie, czy to było jakoś długoterminowe, czasowo czas na to, żeby to się rzeczywiście mogło w pełni uwolnić, w pełni przetransformować, może w tą siłę i w tą luz, tą takie odetchnięcie.
Wiesz co, to było tak, że to kot mnie obudził w nocy o 4 rano i to mi się zaczęło dziać, nie mogłam usnąć i to mi się zaczęło dziać, więc to trwało w nocy z godzinę, ale to było tylko, jakby do mnie dotarło, o co chodzi i ja tylko jakby właśnie w głowie, wiesz, cięłam, tak, <laughs> tym mieczem latałam i płakałam. A później rano na tej swojej grupie robiłam live'a, który trwał godzinę i gdzie przez godzinę praktycznie wyrażałam to, tak? Wyrażałam tylko oczywiście nie do dziewczyn, tak? Tylko jakby musiałam, ja czułam, że jest bardzo wielka potrzeba i to nawet nie chodzi o mówię dziewczyny, ja nie wiem, o co chodzi, ja po prostu wiem, że to musi zostać wyrażone, że to nie jest tylko dla mnie, że to się coś dzieje kolektywnie, nawet nie potrafię, wiesz, jakby określić, o co chodzi, więc wyrażałam to godzinę, ale mam poczucie, że ja <laughs> w nocy to miałam, wiesz co, miałam takie wrażenie, że ja muszę to jeszcze fizycznie po prostu wziąć jakiegoś kija i po prostu w coś walić, żeby jeszcze moje ciało to puściło, wyrzuciło z siebie. Także nie wiem, czy to jest koniec, nie wiem, czy to w głowie plus wypowiedzenie, to są jakby dwa etapy. Wydaje mi się, że to jeszcze nie jest koniec. Ja czuję, że jeszcze jest, że ja potrzebuję fizycznie, może nie początek, bo też ja nie chcę tego ciągnąć, tak?
Początek.
To tylko chodzi o to, żeby to, wiesz, żeby to zawsze, no, chodzi o to, żeby to wyrazić, ale wiem, że do końca nie wyraziłam, bo moje ciało siedziało, tak? No ja, wiesz, nie, na live nie rozbijałam nic, a miałabym ochotę po prostu Wiesz, rzucać talerzami, naprawdę do tego stopnia, to jest tak silna energia, że nie to, że coś rozwalić, ale w taki kontrolowany sposób po prostu
Dać upust.
tak, dać upust tej energii, żeby ona z ciała mogła się uwolnić, tak jakby, żeby mogła być wyrażona. A jak się czułam po live'ie, powiem Ci, taka byłam wypruta, bo ta energia no, jest niszcząca, jest taka, jest ciężka, trudna, no nie wiem, jak ją nazwać. I zastanawiałam się, po co w ogóle, o co chodzi, po co, nie? No ale chyba tylko po to, żeby to zobaczyć, że właśnie taka też jestem, tak? Że nie wiem, tydzień wcześniej do tej osoby, której <laughs> bym chciała uciąć głowę, mówiłam, że jej dziękuję za lekcję i w ogóle jestem wdzięczna i przepraszam. I to też płynęło z serca. Tak tutaj tą samą osobę najchętniej bym zabiła, po prostu poćwiartowała. W tej, wiesz, jakby w tym, mówię, nie na żywo, oczywiście nie mam morderczych instynktów, ale jakby pozwoliłam sobie to zrobić tak energetycznie. <laughs> No, pozwoliłam sobie to zrobić, naprawdę.
No to dosyć ważne jest, żeby to właśnie zamiast trzymać w sobie i kurczowo dusić, dać upust i dać przestrzeń na coś nowego.
No.
Zwolnić przestrzeń na coś innego, coś lżejszego, może coś innego.
Tak, no tak, powiem Ci, że nie, nawet nie do końca Ci nie powiem, o co chodzi, bo jeszcze nie wiem, bo to jest za świeże. <laughs> Tak, to się dzieje cały czas i wiem, że to coś z tego fajnego będzie na pewno.
Mhm.
Ale na razie nie wiem, nie mam dostępu. Wiem, że miałam to po prostu zrobić i wiem, dziewczyny jakby czuły, że to było bardzo potrzebne i że też im coś pokazało, tak? Ale powiem Ci, że do końca jeszcze nie wiem, co dalej, jak to się...
Mhm. Czyli reasumując, zamiast bać się dzikości, zamiast bać się tych trudnych emocji, które w nas siedzą i nas, powiedzmy, chcą za wszelką cenę czasem coś pokazać, zamiast się tego bać, to jakby dobrze jest się z tym zaprzyjaźnić i pozwolić temu, żeby to po prostu wypłynęło.
Ale może zobaczymy. Tak, tak, ja powiem Ci, że ja teraz czuję bardzo mocno coś takiego, że nawet nie chcę, bo my mamy taką tendencję do tego, żeby dzielić emocje na te dobre i złe, nie?
Tak.
No tutaj smutek, złość, wściekłość to są złe, a radość, miłość i coś tam to są dobre. Nie, ja w ogóle już tego nie wartościuję.
Nie rozgraniczasz.
Tak, nie rozgraniczam, bo wiem, że każda emocja Ma prawo istnieć. Po prostu mamy prawo być czasami smutni i nie trzeba nas na siłę z tego wyciągać i mówić, no ty jesteś w niskich wibracjach, trzeba ci podnieść wibracje. Nie, jestem smutny, to jestem smutny. Jestem bezsilna, to okej, jestem teraz bezsilna, jak sobie na to pozwolę, czy jestem wściekła, to właśnie wyrażę tą wściekłość, no mówię, w bezpieczny sposób, nie do kogoś, najgorzej jak do kogoś wyrażamy, ale w bezpieczny sposób sama, to ona natychmiast mija i nie ma wtedy tego problemu, że to są, a Boże, ale sobie obniżyłam wibrację. No to gdzieś, no to jestem ja. To jestem ja.
Tak, tak, tak.
Taka też jestem.
Przyzwolenie sobie na to.
Mam prawo przekląć, tak? Mam prawo cisnąć nawet talerzem, czy nie wiem czym i koniec.
Jak to najgorzej jest wepchnąć, zamiast uwolnić to z siebie, zanim to przetransformować, upchnąć to w wątrobę, trzymać, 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 a potem dziwić się potem, że to czy tamto dolega.
Tak, łykamy to, no. Tak, no dokładnie, no ciało nam pokazuje wszystkie choroby, to jest przeważnie to, że coś żeśmy zakopali i udajemy, że tego nie ma.
A to dalej jest. I ciągle nam pokazuje, uwolnij, uwolnij, uwolnij.
Tak, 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 dokładnie, zrób coś z tym.
A my bierzemy leki.
Tak, <laughs> tak, no. Dokładnie, także no i dzisiaj nawet nie przeczytałam jeszcze tego artykułu, tylko zobaczyłam tytuł Łączenie świętości i dzikości. Mówię, no to się zadziało, po prostu się zadziało idealnie.
Czy mamy sobie takie zwierzę, można powiedzieć, dzikie, dzikie zwierzę, które
Tak, no i super. <laughs> Ja to lubię.
czeka tylko, żeby dać mu dojść do głosu i połączyć z tą naszą świętością, z tym naszym... A czym jest nasza świętość?
Tak, tak, bo wtedy jest świętość.
Tak.
O matko, tutaj to jestem chyba słabsza <laughs> świętości, mimo że maluję anioły. Nie, no może nie słabsza, ale no to jest ta taka nasza, no właśnie, widzisz, a to znowu bym musiała wartościować, bo ta dzika część wcale nie jest, to nie jest nasza ciemna strona, to jest nasza dzikość, a nasza świętość jest,
Czy nasze wyrażanie siebie jest tą dzikością, tak?
no tak, ale ta nasza świętość to jest, no co to jest? No nie wiem, moja świętość to jest to, że ja maluję sobie anioły i rozmawiam z duszami i płynie przeze mnie dużo miłości i mam dużo szacunku, takiego współodczuwania dla ludzi. No chyba to jest moja świętość, nie wiem.
Ciało nasze jest świętością?
Tak, świątynia. Dla mnie jest świątynią.
Świątynią dla?
Dla mojej duszy.
Mhm. Czy już
Dla mojej istoty, no. Dla całości mnie, tak? Nie lubię strasznie określenia, że ciało jest, nie wiem, skorupą, czy skafandrem, czy klatką, czy nie wiem, różne są, tak?
pojazdem?
Pojazdem. Nie lubię bardzo tego. Dla mnie ciało jest świątynią. Dzięki ciału doświadczamy, tak? Mamy te wszystkie zmysły i doświadczamy całej tej palety emocji, barw, doświadczeń.
Doświadczenie jest czymś pięknym.
<laughs> Tak.
Nawet te trudne rzeczy.
Jesteśmy tu po to, żeby doświadczać, oczywiście.
Jeśli się na to... Oczywiście przeżywa się je w pełni, bo się je przeżywa, ale z drugiej strony patrzy się gdzieś tak z boku, jak ja przez to przechodzę, czego ja doświadczam i co mi to daje.
No. Tak. I dlaczego? Tak. I wybieramy, tak. I dzięki doświadczeniom wybieramy, tak? Bo doświadczysz czegoś, co jest niefajne i stwierdzisz, a nie, to jednak to, ja tak nie chcę się czuć więcej, dobra, to już tego nie wybiorę. No ale żeby wybrać, to musisz mieć to porównanie, tak? No musisz spróbować czegoś słodkiego i słonego, żeby stwierdzić, że wybierasz słodkie. <laughs>
No bo oczywiście nie smakują czekolada, tak.
No, na przykład. No dokładnie. Tak? No jak nie spróbujesz, to nie będziesz wiedzieć. <laughs>
Czy nie doświadczysz?
No tak.
I jesteś przez to uboższa, bo nie wiesz, co tracisz tak naprawdę.
Tak, tak, no i to, no właśnie, no i po to tutaj jesteśmy, tak? Tylko wiesz, no to doświadczanie ważne jest, to też przychodzi z czasem, że doświadczasz już takich rzeczy, żeby przy okazji tam nie krzywdzić kogoś tak, że wiesz, że krzywdzisz, nie? To, no to, ale to mówię, to jest <laughs> wszystko kwestia tej świadomości i wyborów, no.
Mhm. A jakbyś mogła powiedzieć w takim razie, bo spora grupa ludzi mimo wszystko siedzi w tak zwanej strefie komfortu, bojąc się doświadczeń, bojąc się wychodzeniem poza właśnie tą strefę komfortu i przyzwoleniem na to, żeby pójść tu, czy pójść tam, czy zrobić to, czy zakończyć pewien proces i otworzyć się na coś nowego, bo tu już jest znane, tu jest, ja już wiem, ja w tym żyję, wiem, że to jest takie, a nie inne, ja to znam.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wyjście poza strefę komfortu i zaczęcie doświadczenia to jest lęk i strach.
Mhm.
Czy masz jakiś taki patent, może sposób na to, żeby zachęcić właśnie do tego doświadczania, do tego odkrywania siebie, bo to tak naprawdę doświadczenie jest odkrywaniem samego siebie. Z czym jest mi dobrze, z czym mi jest źle, co ja lubię, czego ja nie lubię.
Mhm.
Zobaczenie swoich granic
No i przekraczanie tych granic.
i przekraczanie swoich granic.
No ja zaczęłam nawet to nazywać teraz, że to nie jest wychodzenie ze strefy komfortu, tylko rozszerzanie tej strefy komfortu, wiesz? I to tak, <laughs> no nie wiem, tak jakoś tak sobie to czuję, ale czy ja mam patent? Wiesz co, no moim patentem jest moja odwaga w pewnym sensie, bo ja wiem, że ja mam bardzo dużą odwagę do tego, żeby przekraczać te swoje ograniczenia, które mam gdzieś tam w umyśle.
Mhm.
I to, że idę za tą swoją duszą, tak? No po prostu ona mi <clears throat> do mnie przychodzi, tak jak pomysł z tymi tańcami. No wiesz, jechałam samochodem, przyszło, a patent jest taki, <laughs> to mogę się podzielić, bo to jest jakby to już jest, to są te nowe energie. Patent jest taki, że jeżeli coś do ciebie przychodzi, coś, co sprawia, że nagle wow, Boże, jaki to jest świetny pomysł, ja to muszę zrobić, to trzeba to zrobić od razu. Po prostu przyszedł do mnie ten pomysł, dojechałam do domu, zadzwoniłam najpierw do jednej dziewczyny, żeby mi załatwiła salę na te tańce, ona powiedziała, że nie załatwi, więc ja złapałam telefon, załatwiłam salę, napisałam, zrobiłam live'a o tym w ogóle, wiesz, w takiej energii, w euforii. Następnego dnia już bym tego nie zrobiła. Po prostu już tak mnie dopadły wątpliwości, to jest to, co ja mówię, że energie nie lubią czekać, ale nie lubią czekać dlatego, że one wiedzą, że jak nie zrobimy tego na tej fali euforii i tego takiego zachwytu tym naszym pomysłem, tą naszą wizją, to one wiedzą, że my za chwilę spadniemy i tu już nas dopadnie nasz umysł, który powie, ty jesteś nienormalna, nikt ci nie przyjdzie na te zajęcia, nie potrafisz tego robić, nie masz 10 kursów, nie przeczytałaś 50 książek, daj sobie spokój, nie? Już po prostu tak mnie zaczęło to dopadać i mówię, o Jezu, dobrze, że ja zarezerwowałam tą salę, zrobiłam wydarzenie, koniec, już klamka zapadła, <laughs> po prostu. I mówię, dobra, nie będę was słuchać, tych wątpliwości, przekieruję tą uwagę na to, co ja mogę zrobić, dobrze, tak, potrzebuję zebrać muzykę, potrzebuję to, potrzebuję tamto, nie wiem, uzupełnić wydarzenie, wiesz, skupiłam się na działaniu, no. To jest jedyny sposób, po prostu działać. Przychodzi ta wizja, to nie zastanawiać się za bardzo, <laughs> tylko działać. To jest mój patent. Po prostu rzucać się na głęboką wodę, no, ja tak robię.
Czy jakiś falą. Aniu,
<laughs>
to jest cudowne i to jest piękne, że masz połączenie ze swoją duszą. Jakiś czas temu czytałam ciekawą książkę Rozmowy z duszą.
Mhm.
Czy zgodzisz się z tematyką, że niestety, ale większość z nas ma odłączone to połączenie ciała i duszy?
Że dusza nie czuje się dobrze w ciele. W związku z powyższym ucieka i tu jest trudność, bo nie dogadujemy się ze sobą.
Mhm.
Ciało chce jedno, dusza chce drugie i ucieka.
Mhm. Tak. No tak jest niestety, bo no właśnie, bo chociażby te wszystkie, nawet z tego, co ja czuję i widzę po tych sesjach, że widzę po sobie też widziałam, tak, że w momencie traumy w dzieciństwie ta dusza, to było dla niej takie tak traumatyczne przeżycie, że ona sobie tak jakby, no właśnie tak jakby uciekła trochę, no w cudzysłowie tak, no bo wiadomo, że nie ucieknie całkiem, bo już wtedy umieramy, ale zabiera tą swoją energię i jest gdzieś nie wiadomo gdzie. A jak to połączenie odbudować, nie? No właśnie, to jest, kurczę, to jest, jakby to powiedzieć, wiesz co, ja to widzę tak, bo ja maluję te ludzkie dusze, tak? To nazywam, że to są anioły, ale ja mówię, że to jesteśmy my, to jest nasza energia. I każda dusza jest niesamowicie piękna i ja jakby malując taki obraz pokazuję Ci, zobacz, zobacz, jaka jesteś piękna w środku. I tylko, że właśnie niestety jest ta dusza, jest ta istota i jest ten człowiek z tą swoją wolną wolą, który ja na przykład widzę w tobie potencjał, ale ty nie chcesz go przejawić. Mam bardzo dużo takich znajomych, że ja w nich widzę to, co oni by mogli, ale ten ich człowiek, ta ludzka część jest tak silna, a tak naprawdę tą ludzką częścią jest umysł. Tak mocno siedzą w tym umyśle swoim, że nie są w stanie, nie chcą, boją się usłyszeć. I dlatego powiem Ci, to mężczyźni mają <laughs> bardzo mocno, bo my jakoś mamy większą łatwość czucia, prawda? Jesteśmy bardziej w sercu, potrafimy bardziej kobiety poczuć. Natomiast mężczyźni pracują bardzo mocno umysłem. I dlatego powiem Ci, że te misy, ja zobaczyłam, jak to niesamowicie działa. Dlaczego te misy tak działają i ten mój śpiew? Bo oni się kładą, w zasadzie usypiają, bo umysł mówi, a to teraz taki relaksik, to ja idę spać, nie? Umysł idzie spać, ale oni słyszą te dźwięki, słyszą ten śpiew i oni za tym podążają, a w ogóle nie wiedzą, o co chodzi. Wiesz, ja wiem, że to jest genialne dla mężczyzn, te misy są genialne. Ja wiem, że ja mam to robić, mam śpiewać, bo to budzi,
Energia żeńska.
tak, budzi tą energię żeńską. To jest, ja to nazwałam syreni śpiew, ja nawet napisałam, ja po prostu mi się przyśniła bajka, ja wstałam i napisałam bajkę, że właśnie zobacz, jak jest ta bajka o syrenach, nie? Że syreny Tym śpiewem zwabiały marynarzy na śmierć, tak?
Mhm.
A to właśnie to jest ta śmierć trochę tego ego, tego umysłu, powiedzmy. Ale to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby ich trochę wciągnąć w ten świat, właśnie w energię żeńską, w ten świat delikatności, tej miękkości, tego czucia. I oni, no widzę, jak mężczyźni reagują. Oni nie wiedzą, o co chodzi, ale ich tam tak ciągnie, bo nie potrafią tego nazwać, bo tu nie nazwiesz tego umysłem, bo to się dzieje poza umysłem. To jest, dlatego mówię, no te misy i ten śpiew, on wprowadza w inne, jakby w inne wymiary i wydaje mi się, że jest łatwiej wtedy złapać to połączenie, że woła cię ta dusza. No to jest, wiesz, ja tą wizję miałam <laughs> po bajce Kraina Lodu 2, która jest w ogóle genialna i tam jak usłyszałam ten śpiew, to mówię, Boże, przecież właśnie to jest, to ja tak śpiewam, nie? Ten śpiew ją tak zawołał, oczywiście to się tyczy i kobiet, i mężczyzn, tak? Że on ją tak wołał, ten śpiew, że ona poszła za tym, poszła za sobą tak naprawdę. Chodzi o to, żeby pójść za sobą. Ten głos duszy jest bardzo cichy i wiesz, no nie usłyszysz go, jak wiecznie w głowie masz paplaninę, tak? Więc to, że ich wycina, że oni zasypiają, czyli ta paplanina się zatrzymuje, ale oni dalej, ale oni słyszą, oni są w tym i gdzieś sobie za tym podążają. I nie wiedzą, o co chodzi, ale podążają. I wiesz, no i to myślę, że to będzie budzić bardzo. Dlatego to na ten rok ja wiem, że mam robić tańce i koncerty. To nawet nie masaże, wiesz, mam super gabinet, ale w ogóle nie masaże, tylko to, że to jest najważniejsze teraz, dźwięk i ruch. <laughs>
Wow. To w takim razie tego Ci życzę. Pięknego rozwoju, budzenia tych dusz w nas, w ludziach. Niech Ci się pięknie to rozwija, bo przecież czy jest coś piękniejszego niż właśnie budzenie ludzi do tej nowej świadomości, do tego bycia w sobie i czucia tej miłości do samego siebie czucia, bycia w tej miłości, doświadczenia tej miłości i siebie w pełni.
No, tak.
To jest chyba jedno z piękniejszych rzeczy, jakie mnie osobiście spotkało.
Tak.
Także życzę Ci naprawdę na ten 2020 rok, na ten magiczny rok, w cudzysłowie magiczny, bo to jest wielki rok.
No. <laughs> No, jest magiczny, jest naprawdę. Czuję.
Tak, niech się zadzieje pięknie, niech to, co Cię woła, niech się pięknie realizuje i niech zbiera piękne żniwa.
No. Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję Państwu za uwagę i zachęcam do budzenia się w pełni.
<laughs> Dziękuję.
Do widzenia.